A w dzisiejszym odcinku witam was, moi widzowie, w kolejnym dniu. Dzisiaj przyjedzie do nas nowy nabytek, o którym marzyłem od dawna. Dobra, o, widzę tatę, siema ojciec. Co tutaj robisz?
No dzisiaj nie będzie mnie, muszę jechać na budowę do Pawła tego właźnika. Około 15 przyjedzie laweciarz.
Dobra widzowie, przepraszam was, ale rozładowała mi się kamerka. O, przyjechał już laweciarz. Dobry panu, wszystkie pieniądze czekają w domu. Tam od razu będzie test dla pana czekać ciepluteńka kawunia. Udało mi się właśnie założyć już konsolę. Wjeżdżam na lawetę i podłączam tura. Elegancko pyr, pyr, mamy w końcu tura. Myślę, że robota teraz z tym turem na gospodarstwie będzie szybsza niż jakieś wiaderkowanie i tak dalej. Teraz trzeba ściągnąć te wszystkie łyżki i widły.
Mercedesy wiozą nas, bo tam dla nas lepszy czas, bo tam czeka lepszy czas, dobry czas. Mercedesy wiozą nas, więc gitarę zabrać czas, by gościła radość zawsze w nas. Mercedesy wiozą nas, bo tam dla nas lepszy czas, bo tam czeka lepszy czas, dobry czas. Mercedesy wiozą nas, więc gitarę zabrać czas, by gościła radość zawsze w nas.
Dobra, to już wszystko. Zaraz wsiadam w 40 i jadę z przyczepą na pole. Koniec żniw, młody Odetka teraz sypie. No i na spokojnie se wracamy elegancko. Co myślicie o założeniu serwera Discord dla was, dla fanów tej serii? Napiszcie w komentarzu. AKA bym zapomniał, kurde bele. Oczywiście zostawcie lajka i subskrypcję, bo wtedy będzie więcej odcinków. Podczepiamy sipmę i jedziemy prasować pola. No i se prasujemy elegancko.
Jestem już tak a zmęczony, że to hit. Powoli kończymy. W końcu skończone.
I'm gonna miss you tomorrow. I'm gonna miss you. I'm gonna miss you. Can you tell me who you are? Because the way you dance reminds me of a star. My heart's jumping due to you, and when the morning comes, my feelings will come true. And I miss you tomorrow. I'm gonna miss you tomorrow. I will miss you. I will miss you. I'm gonna miss you tomorrow. I'm gonna miss you tomorrow. Tomorrow, you'll be gone. You'll be gone. Whoa, whoa. In the club, hear the sound of DJs playing loud. I drink champagne and look for you. I'm sure that you're around. Through the lights, I see you smile, you're dancing on the floor. When the night is over, I won't see you anymore. I'm gonna miss you When the night is over, I won't see you anymore. I'm gonna miss you. I'm gonna miss you tomorrow. I'm gonna miss you tomorrow. I'm gonna miss you tomorrow. Stay the night, hold on tight. I'm gonna miss you tomorrow. Tomorrow, hold on tomorrow. I'm gonna miss you tomorrow.
Dobra, to na tyle już dzisiaj. Dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia w kolejnym.